Siema widzowie. Sielankowe popołudnie, chociaż już prawie noc, godzina szesnasta grubo. Chyba. No, dawno nie było filmików, nie wiem, nudzi mi się w życiu, nie mam co robić. Ale za to jestem fanatykiem lekkim Coca-Coli. No. Mówię ci. Tak to jest z koleżankami. Mówisz im, siema, chcesz się napić Coca-Coli? Ona na ciebie patrzy, na twoją grubą dupę. Ty na jej. I ona ci mówi, że nie. Takie jest życie właśnie. Jak Coca-Cola. Na początku jest słodko, pasuje do wszystkiego. Jak się starzeje, to bąbelków już nie ma. A jak się kończy, to jesteś grubszy. Heh. Heh. I biedniejszy. Na pewno głupszy, bo cukier uderzył ci do głowy. Pozdrawiam, miłego wieczora. Chyba popołudnia, hehe. Nie no widzowie, dobry przekaz leci. Ostro, ostro, jest pyszna, będę ją zaraz pił. A nie będę grubszy, bo to zero, haha. Tak, ja wam dam, fanatycy Pepsi. Walka. Od dzisiaj walczę o sponsoring Coca-Coli. Chcę być ambasadorem tej marki. No, taki więc dzisiaj merytoryczny odcinek. Potężny w przekaz oraz o kolorze Coca-Coli troszkę na początku. Pozdrawiam.